Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Kolejnym już w podsumowaniu i to teraz mamy odcinek 9. Ostatni odcinek był jakieś 2 tygodnie wcześniej, więc tutaj będę przedstawiał to, co się działo przez te ostatnie 2 tygodnie. W tym odcinku nie zadziało się za wiele, dlatego też nie nagrywałem z tygodnia na tydzień, no bo mamy dalej sierpień, na dzień dzisiejszy jest 27 sierpnia i dalej zajmujemy się tylko i wyłącznie eventem na potrawki, gdzie zdobywamy sobie te właśnie rzeczy z tego eventu. Mamy już tego tak dużo, że mimo że w tym odcinku tutaj nie zarobiliśmy za dużo i w każdym dniu nie robiliśmy zysków, to musicie mi uwierzyć na słowo, że te zyski są, one gdzieś tam są i one będą przedstawione po zakończeniu sierpnia w osobnym odcinku, w osobnym materiale, gdzie będę sobie podsumowywał cały właśnie tutaj event sierpniowy, ile udało się zebrać kasy za same składniki, bo tutaj będzie taki odcinek z tych samych składników, no i będzie też podsumowanie, ile tych potrawek się udało zebrać, ale to będzie w osobnym materiale, więc przechodzimy sobie do tego, co działo się przez te ostatnie 2 tygodnie. No i tutaj no, nic za bardzo się nie działo w każdym dniu, bo tak jak już powiedziałem, zajmuję się tylko i wyłącznie eventem na potrawki, na tym się skupiam. Więc mamy niedzielę, w tamtą niedzielę te 2 tygodnie temu był zysk 79 423, no i nic nie zrobiłem w ten dzień, bo tylko event się zajmowałem. W poniedziałek był zysk 338 356, to były WZ123 200k wpadło, no i na Teamilkę podleciałem szybko, 900 wpadło, no i też gdzieś tam zajmowałem się eventem. We wtorek to nie mam napisanej straty. Już to sobie policzę. 6, 6, 7, 9, 5, 9, 9, 4 minus 6, 6, 7, 9, 5, 9, 7. Aha, bo tylko była strata, no to dobra, no to to jest strata we wtorek, tylko strata 3 GP, no i nic nie zrobiłem, dalej event był. Środa był zysk 139 157, za mounta wzięliśmy 10 700. Ogólnie tego mounta można sobie dalej zbierać, bo widzę, że na markecie są to kupywane, więc warto sobie tam zajść w to miejsce i ze skrzynki go odebrać. 20 godzin, a zawsze tam jakaś kaska wpadnie. Zawsze te 2 CC, no zawsze coś, no nie? WZ 1, 2, 3, 200K no wpadło. Przechodzimy sobie do czwartku, był zysk 598 727 golda, to był tylko WZ 1, 2, 3, 200K wpadło. No i w dalszym ciągu gdzieś tam był event. Jest 200K, to jest zysku ponad prawie 600, ale to pewnie coś tam z marketu, gdzie ja chciałem skupić, no to może to straciło ważność i ta kasa jakby wróciła, bo jak ja z marketu chcę coś kupić, no to daję kasę już od razu, więc to możliwe, że coś po prostu wróciło i kasa mi się zwróciła.
W piątek był zysk 232 757 golda. Za mounta wzięliśmy 10 700, no i WZ 1, 2, 3 200k nam wpadło. I dzień w dzień tutaj był event robiony. Sobota, zysk 6472 golda, no i nic nie zrobiłem poza eventem. Niedziela była strata 26 234 golda, no i też był event robiony, nic poza tym. Poniedziałek tutaj mieliśmy aha, bo tutaj było tak, w poniedziałek mieliśmy na koncie 67 milionów 766 873 golda i tutaj zarobek przez 30 dni, bo tutaj nam się skończył pak, więc od tego dnia będziemy liczyć, ile zarobiliśmy przez cały miesiąc. A jeśli chodzi o tamten miesiąc wcześniejszy, no to przez te 30 dni zarobiliśmy 22 miliony 795 460 golda, więc nawet tutaj na paka mamy i na spłatę długu też mamy, bo na paka musimy wydać około 10 milionów, więc te ponad 10 milionów jeszcze <clears throat> mamy sobie na spłatę długu. No i w poniedziałek zrobiliśmy zysk 19 535 golda. Event dalej robiony. We wtorek strata 23 424 golda, dalej event. Środa 15 tysięcy zysku 964 golda, też event. Czwartek zysk 228 118 golda, WZ 123 200k nam wpadło. Mimo że ja sobie tutaj robiłem ten event na potrawki moimi nopkami, no to postanowiłem, że jeśli będę miał czas, no to jeśli będę miał, no może nie czas, ale to też chodzę na 3 zmiany do pracy, więc nie zawsze mogę być o 19 w domu, więc jeśli tylko dałem radę, no to na WZ się udałem, żeby te 200k zarobić. W piątek był zysk 901 192 golda i tutaj raz na miesiąc sprzedaliśmy 3 Galtene Satchely za 900k te 3, czyli po 300k nam wyszło za jeden. No i WZ 1, 1, 2, 3 co nam dało 200k. No i też był event zrobiony. Niedziela był zysk 255 110 golda, za mounta 10 800 i WZ 1, 2, 3 200k. I tutaj przechodzimy sobie do poniedziałku. Był zysk 4 miliony 700 4 miliony 7252 golda. Bestiary Birdman się udało sprzedać za niecałe 4 kk, bo 3900. No i Steamer poleciał nam 6 cc, szybko na Teamer Cash też udałem. We wtorek był zysk 64 429 golda. Za mounta wzięliśmy 27 624 golda. No i ten event był też dalej robiony. W środę mamy zysk 870 572 golda, cooldown aid za 940 800 golda i za mounta 28 078 golda. W czwartek była strata 28 597, też był event robiony dalej.
W piątek też był event zrobiony, nic tutaj nie robiłem, nic nie zapisywałem, no bo to nie ma sensu tutaj. Co będę zapisywał cały czas sobie event. To też była strata 50 czy 5056 golda. Wczoraj była sobota i wczoraj była strata 646 golda 16. No i tutaj była taka strata, że po prostu dobiłem sobie kolejnego harka na 35 level i musiałem pokupywać składniki, bo już nie miałem na tego hara przygotowanego wcześniej, bo myślałem, że nie zdążę wbić na nim levela. Udało się. No tutaj trochę straciłem, ale tak poza tym i tak zyskam. Więc może jeszcze mi się uda jednego wylevelować, bo jestem blisko, więc może znowu tutaj skupimy składniki, więc no mimo, że to była strata, tak czy siak zarobimy na tym, więc nie ma się co tutaj obawiać. I mamy niedzielę, mamy na koncie 73 miliony 426 125 golda i na markecie mamy Holy Więcej za niecałe 500k, 2x Rakon Backpacki za 3900. No i ja to myślę chyba sprzedać, bo to się nie sprzeda. Za 2kk są wystawione na markecie, ale ja to po prostu może sprzedam za 1,3, więc miałbym 2,6 za 2, no bo tego i tak nikt nie kupi, a oferta na buy a może nawet być fajna, bo raczej tego i tak nikt nie kupi, bo to jest zwykły backpack, nic nie daje, no myślę, że tylko ozdoba. Raczej nie byłoby sensu go nosić, bo nie daje nic innego. To zwykły backpack. Mamy też Strike Enchantment za 1,8 kk wystawionego i Bestiary Batman za 3900 też mamy wystawionego i czekamy, może to się kiedyś <clears throat> sprzeda. No i do spłaty długu do tych 84 mamy ponad 10 milionów do spłacenia. Na ten moment mam już wystarczająco pieniędzy, żeby spłacić dług, lecz ja po prostu czekam do końca sierpnia, żeby opublikować podsumowanie eventu sierpniowego. Więc jeśli wtedy będzie odcinek na YouTube z podsumowania eventu na sierpień, no to ja po prostu tutaj na tym już następnym podsumowaniu przeleję to resztę kasy, żeby spłacić cały dług, ale na dzień dzisiejszy, już w sumie od jakiegoś czasu, chyba 2 tygodni czy 3, mamy tą kasę, żeby ją spłacić, ale tak jak mówię, chcę, żeby to było tak fajnie ustawione, żeby to było policzane, więc na ten moment jeszcze nie spłacamy długu, ale po sierpniu na bank już spłacimy, bo jak mówię, na ten moment już mamy tutaj tyle pieniędzy i nawet mamy więcej, więc nawet gdy spłacimy dług, to jeszcze zostanie kilka milionów do przodu na już kolejny item. No jeśli chodzi o zysk tego odcinka, to jest 7 milionów 47 920 golda, to właśnie 2 tygodnie. No i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Zobaczymy, ile uda się zarobić na kolejnego paka.
Także jeszcze mamy te kilka dni eventu sierpniowego. Ja postaram się wylewelować kolejną postać i kolejne potrawki trafią na moje konto i później czekajcie na odcinek z podsumowania całego sierpnia. A uwaga, bo od 1 sierpnia zaczyna się event na kamień, który daje 2 levele, więc warto sobie od 1 sierpnia Devourkę już ogarniać powoli, żeby być na bieżąco i żeby sobie zdobyć właśnie kamień, który daje nam 2 levele. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale z podsumowania i to chyba już będzie finałowy ten następny odcinek, więc do zobaczenia, pa pa.